Jezu, ale ja się ubieram dziecinnie. Chyba muszę zmienić swój styl, żeby ktoś mnie w końcu zechciał. Jak ja zazdroszczę chłopakom. Każdy na nich leci.
Mija, kochanie, co ty się tak przejmujesz tym wyglądem? Jesteś prześliczną dziewczynką.
Mamo, przestań, wyglądam okropnie, przez co nikt mnie nie chce.
Nie przesadzaj, proszę cię. Zobaczysz, to się jeszcze zmieni.
Co się zmieni? Nagle ktoś mnie zechce? Pff, nie ma takiej opcji.
A zobaczysz, jeszcze się zdziwisz. A teraz przyszłam do ciebie z pewną nowiną. Widzowie już znają takie akcje.
Serio, jaka to nowina?
Wyprowadzamy się już dzisiaj do mojego narzeczonego.
O kurde, serio, to ten milioner?
A czy ja cię kiedyś okłamałam?
No nie, oczywiście, że nie, ale to ten milioner?
No ten, ale nie patrzmy tylko na jego majątek.
Kocham pieniądze. W końcu będzie ich dużo.
Nie gadaj tak nawet, ale pakuj się i za 2 godzinki pojedziemy.
No dobra, ale co ja mam spakować?
Wszystko, co będzie ci potrzebne.
Coś znajdę?
Super, to idź. Moja córka w końcu będzie miała wszystko, co zechce. Mam nadzieję, że spodoba wam się tego typu historyjka. Miłego oglądania! Pamiętaj o zasubskrybowaniu i łapce w górę, aby było więcej takich historyjek.
Jezu, ale ja się jaram. W końcu będę miała, co tylko będę chciała. Wezmę torbę i spakuję jakieś ciuchy i rzeczy. W sumie to niedużo, bo tam sobie kupię... Dobra, co ja mogę tu spakować? Wezmę jakieś ciuchy najpierw. Może perfumy, picie na dziś, przekąski. Coś wykombinuję. To powinno na razie starczyć. Jeśli czegoś nie wezmę, to se kupię i tyle. Jestem okropnie ciekawa, jak wygląda jego dom, ale na pewno muszę się przebrać.
Przebieranie.
Wygarnęłam z szafy najładniejsze ciuchy, jakie miałam. Mam nadzieję, że nie będę wyglądała jak bezdomny. Mamo, ja już się spakowałam.
Tylko jedna torba? Na pewno tyle ci wystarczy?
Tak, tak, na pewno. Najwyżej sobie kupię.
Ale nawet nie myśl o naciąganiu Richarda.
Jak będzie chciał, to sam mi coś dam.
Zobaczymy.
A możemy już pojechać?
Zaraz możemy, tylko spakuję jeszcze kilka kosmetyków.
To pośpiesz się, bo naprawdę nie mogę się doczekać.
Dobra, już szybko spakuję.
Mama się pakuje.
Jestem ciekawa, czy mieszka w jakiejś willi. Jezu, mamo, co ty masz tyle tych rzeczy?
Boże, jakie to ciężkie.
Czemu tego jest tak dużo?
Właśnie mało, napchałam ile się zmieściło.
Nie przesadziłaś trochę? Przecież on ma wszystko.
Coś ty, kochanie, on nie ma damskich rzeczy.
Dobra, może jedźmy już. A to daleko?
Kilka godzin jechania przed nami, ale wynajęłam kierowcę.
Kiedy on będzie?
Już powinien być, chodźmy przed dom. Na pewno wszystko masz.
Tak wszystko, chodźmy już.
No dobrze.
Kilka godzin później. Na miejscu.
Mamo, czy my trafiliśmy do innego uniwersum?
Co to te uniwersum?
My chyba jesteśmy w niebie, albo że ja śnie?
Coś ty po prostu Richardowi w życiu wyszło.
Jezu, ale ja się cieszę. Mama, błagam, nie zrywaj z nim nigdy.
Oczywiście, że nie zerwę. Pobierzemy się i będziemy razem do końca życia.
Nawet nie wiesz, jak cię uwielbiam, mamo.
Dobra, chodźmy do środka. Nie stresujesz się?
Coś ty, cieszę się i to jeszcze jak.
To bardzo dobrze.
A on mieszka sam?
Absolutnie, sama zobaczysz.
To w sumie fajnie, ale zależy z kim.
Wejdźmy, to ich wszystkich poznasz. Zostaw sobie tutaj torbę tak jak ja.
No dobra. Kurde, teraz się stresuję trochę tym, kto tu jest.
Nie ma czego, chodź.
Kurde, no jest stresik. Ale pójdę, nie będę już zgrywać jakiejś głupiej... Nieważne, kogo tu zobaczę, bo chociaż mam luksusowy dom. Dobra, idę już.
Dzień dobry.
Cześć wam.
W końcu jest moja księżniczka.
Moja córeczka również.
Dzień dobry, hej.
Hej.
Cześć, miło cię w końcu poznać.
Pana również i chyba córkę.
Tak, jestem Melisa.
Miło mi, ja Mija.
Melisa, pokażesz jej swój dawny pokój? Teraz ona tam będzie mieszkała.
No dobrze, chodź, Mia.
No dobra.
Masz wspaniałą córkę. Na pewno dogada się z Meliską.
Mam nadzieję.
Oprowadzę cię po domu, żebyś wiedziała, gdzie co jest.
No spoko, przyda się.
No tu masz kuchnię i jadalnię, ale my w sumie jemy, gdzie chcemy.
No spoko.
To chodź najpierw do pokoju.
Okej.
No i tu masz ten pokój. Na górze jeszcze jest łazienka i nasze pokoje.
A no dobra, czyli to wszystko?
No na razie starczy, a idziesz z nami na plażę niedługo?
Kurde, nie mam stroju.
Dam ci, bo mam kilka.
Byłoby super.
To za godzinę.
Okej, dzięki. Tu jest niesamowicie. W dodatku Melisa mnie chyba polubiła. Ale muszę iść do łazienki, bo się zeszczam. A no i moją torbę muszę przynieść, albo że mama mi przyniesie. Ale do kibla muszę iść jak najszybciej. Jezu, ale gdzie kibel? Czemu to jest osobno? Dobra, Boże, idę teraz poszukać kibla, oby nie był na dworze. A jak będzie, to się chyba zabije. Jezu, im bliżej kibla, tym bardziej chcę siku.
Chwilę później.
Jezu, w końcu! A teraz poczekam, aż Melisa da mi strój, to może nowych znajomych poznam. Idę do niej, chociaż...
I jak ci się podoba?
Jezu, laska, tu jest niesamowicie.
Zaraz przyjdą tamci, co tam siedzą, więc się poznacie.
Dobra, na luzie i dzięki za strój.
Nie ma za co.
Hejka.
Hej, Meliska.
Siemano, a ta to kto?
Hej, idioto, to nasza nowa siostra.
Co ty dajesz, to my dwie siostry mieć będziemy.
Aż tak źle chcecie mnie przyjąć pod swój dach?
Nie no, chłopaki, przecież to lepiej.
Dosłownie. Macie nową laskę, za którą możecie się brać.
No już kuźwa za siostrę.
Jestem Mia i tyle starczy, a nie jakaś wasza laska.
Dobra, ogarnijcie się, a nie pokazujecie się mi z tej waszej głupiej strony.
Ja się nic nie odzywam, tylko spytałem. Ale muszę przyznać, Mia, jesteś serio piękna.
Weź Boże, bo się zawstydzę, haha.
Chłopaki, bądźcie tak mili i się chociaż przedstawcie.
Jezu, dobra, zapomniałem, jestem Rafi, miło mi cię poznać, siostrzyczko.
Rafi Mrał, chyba Rafałek.
Weź, zamknij ryj.
Dobra, kuźwa, ja jestem Amir.
I rozwozisz paczki?
No jasne, sir.
Mordki, idziecie do sklepiku?
Ja nie idę.
Ja też nie.
Ja też.
Ale ja pójdę.
No ja też oczywiście.
To chodźcie.
Serio musieliście zostać ze mną?
A czemu nie? Poznamy się lepiej.
Weź, bo Kira będzie zazdrosna.
Kim jest Kira?
Moją dziewczyną.
Ona przypadkiem nie miała tu przyjść? Może idź sprawdź?
O kurde, racja, ja zmykam jednak.
No i zostaliśmy sami, Lalunio.
Przestań tak na mnie gadać.
A to dlaczego?
Może dlatego, że znamy się kilka minut?
Nie spinaj się tak mała, bo złość piękności szkodzi.
Złość piękności szkodzi? No trudno. Będę brzydka, ale chociaż szczera.
Dobra, przystopujmy. Ile masz lat może?
Jak może to 5, a może 10, albo może ze 100.
A tak serio?
A tak serio to dowiesz się o tym w następnym odcinku.
No aha. I pewnie tylko jeśli widzowie zostawią suba, komentarz i łapkę w górę.
Dokładnie tak. Ale ich nie trzeba prosić dwa razy, prawda?